Była odnażinka, jaka była własny a i zaprawki. Mała niepochani grosze z tego, ale zazwyczaj nie wdziała się tak w codziennym życiu, jakimiś brendowymi. Odiachem, tylko z z odzieżą i jednoczesno jednocześnie też pracowała tam w tym miejscu nie zawsze można było czystym suchym chodzić w brandowych nowych ubraniach to mówię ona no, nie wdzięła jakichś takich nowych takich chodziła w starymu tam nie dywyła się do końca jak tam no, one wyglądają prosto z taką z praktycznego boku mogło być one ma te swoje roki ale był taki moment, kiedy przyszła dońka i poprosiła, żeby trzeba kupić kurtkę, bo właśnie że chłodno staje, to był jeszcze do jesieni. No i prosto tak zrazu piśle w targowy center, w butik kuplate i to jak wyjawiło się jakby jakąś brandową kurtkę na osynię. jak to dońka młodsza chciała, jakiś z brandowego mark, że jest taka możliwość. No i zeszli w magazyn i tam Prodawczyca tak z Na nich podziwiła się I tak delikatnie wskazała, że Takich osób my nie, obscho, nie obscho, takim nie sprzedajemy No to zwyczajnie Ta znerwowała się duże, Wyszła z tego magazynu i poszła w konkurencję I tam w nerwach Kupiła I sobie idący, Kurtku, płaszcz E, suknią, e, riznicą, tam sumeczki i tak dalej, to w всю linię brandową i wdygnoła nie tylko seba i ciodńku. I zadowoleni wyszli z pakietami zakupów. Jeszcze po drodze zeszli do ciegoż magazynu i powiedzieli tej sprzedawczy, no ja swojemu drugowi, a ja twojemu szefu, ci, że jak mają pracować takie ludy jak ty, jakie oceniają tylko po wyglądzie. Tak z no to wydługo na prociagnetę, w tym biznesie. I tego wieczora jeszcze, cała prodawczyca, jaka z wierzchnią się na innych, w kole kolejniejsze, poティブne nie się, bo była zwilżnena. E, drogi brat i sestry, tak na sprawdzi duże czas, to co jej historia, nie tylko co odno iżinki, ale historia bahato osób mało czego, co wiele osób abstrakcji, no gdzieś tam jakiś tam daleko czy blisko, ale co jej historia teb, może i mnie, jaką ja je i może być tą ludzyną. I osobiowo w kontekście tej liturgii słowa. Mamy dwa przykłady i dwa przykłady można tak skazać sprawiedliwi i harni. Motywacja tylko inna. Pozczytali faryzei, uczeni, prywyle, jawno grzesznicu, złowyle zaruku na perestupi, ale małe intencję, jak złowyty, bo szczoby nie skazał Jezus, to właśnie, budy wynę śmierci. bo skażu, nie zrobyty, budy proty zakonu okupanta, skażu, nie robyty, no to proty zakonu Moiseja, bo takich winna kazał kamieniowaty, to to chłodna, prosta, zwyczajna sprawiedliwość i co sprawiedliwość Zakonka że jasno za takie jest takie ma je tak być i po sprawiedliwości za sierpnienny niedzielny pidiom o piątej rancji, też należałoby czemuś widpopłyty tam o chłodno sprawiedliwości i co my w tym prawi? ale własny Jezus robić i daje nam napramok zupełnie inny. Daje nam napramok w tym, że nie może istniewać tylko sprawiedliwość, z której jednocześnie bywaje się czy napiętnowany je nie tylko grzech, nie tylko zło skojone, ale i ludyna jaka chce robić. A co że Jezus nie robić? Jezus co ciekawe, opuszcza głowę i coś pisze do jaki każdej możliwo wypisuje grzechy od tych, jakich prywele. Możliwo że coś innego pisze. Może win pisze do tej jaka która zaraz też na ziemi leżyć i może ona coś przeczytała, że było dla niej nieobchodne. A może prosto, prostu coś pisał, nie mo. Różne. To w zależności, kto jak wczyć Biblię, taki e, każe ci warianty. Ale co ciekawe, opuszczona głowa. Tak jakby i jednocześnie druga частина tego i cała własna sprawiedliwość pokazana Jezusom Nawet jakby ignorował i samych farysejów, jak i zło jak i prawi, i jakby ignorował samą osobę tej żinki jaka przyszła, może kraszcze własny karzu, czy tu jest klucz, zignorował i grzech i postupok, nie osądził, że to jest je ale nie osudyw tej żinki. Podstupki, a nie ludynu. Grich, a nie ludynu. Zinko, i to nie maje oczy. Podniemaje oczy i pytaje idę wony? Nikt to tebe ne osudyw I koleb błacawicz odpowiedź nie, nikt to, i ja tebe takoż nie ze Іди і відтепер більше не гріши, Іди, і зараз відтепер навертайся. Іди, і відтепер старайся це змити. Власне, сьогодні, в особливий спосіб, коли ми входимо в безпосередню дорогу до святкування Пасхи Христуса, але Пасхи, яка починається від вечері, у четверг, від Його е, агонії, від Його засудження. Від того, що має пройти через смерть, що він пробачає цим людям, що не говорить всяке погане на них. І, власне, вчить того, щоб дивитися у справедливості з милосердям, що ця людина, яка потрапила в це зло через свої вчинки, думки, поступки. że ona potrzebuje wyzwolenia, zcilenia, wylikowania i szansy na zmianę. Właśnie, drugi brat i sestry, to, co duże często się dzieje, moje osoby, które trwają w grzechu, albo mnie tak choworia, ci, którzy sprawiedliwi, wse, ludyna, że wszystko, ta że nigdy nie zmieni się, nigdy nie wrócimy, że niczego dobrego z niego nie będzie. Albo to, co się często, to, co mówią, za szufladkowate kogoś, czy Чи власне, закрити його репутацію, Ось він такий, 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 не дивлячись на його переміни. І власне, тут ідеться, що оки маємо життя на землі, можу змінитися, можу повернутися, можу ставати кращим, можу зовсім змінитися з великого грішника, з великого святого. І приклад є цього і говорить про себе апостол Павло у другому читанні. co jak i z początku w swojej roliwości chłodnokrowność, sprawiedliwości i wbywa w chrystian, pisla zrozumienia swojego gricha, pisla probaczenia Jezusa Chrysta, pisla probaczenia innych, przez probaczenia sobie i wyznania swojej prowiny, że ja byłem takim, nawet poranenem poronenem to, to takim tz, właśnie tz, zniszczonym, jaki był w pomyłce. Więc staje wielkim, świętym, wielkim misjonerem, wielkim propowidowaczem narodów jezycznickich i to mówię, choworyć w takim sensie zabawa już co było za mną, kiedy w konfesjonali wyznaję swoje grychy, swoje prowiny i Boch mnie nie proszczaje, co je poza dłu, zaleszając ja per i metaku do ja idu, czy metoju jest pasinia, tą metoju jest niebo i zwięsto nawet, jak ktoś mnie jakąś tam przycepić taku czinu może reputacją, czy takie niższe rzeczy, to co drugie. Ale też ważne dla każdego z nas jest to, żeby właśnie patrzeć tak samo na siebie i tak samo na drugą ludzkość. W takim sensie, że razem z grzybem nie niszczymy Razem z jej złą nie spisujemy. Ale właśnie, żeby walczyć z grzechem ratując życie, doceniając Тому дивитися з милосердям. Тому, власне, говориться, що є ця мета, а цією метою є спасіння. Ця метою є те, щоб я сам, аніша людина, старався боротися з тим, що зле. я тебе також не засуджую іди і відтепер тепер більше гріше. Молимося до Бога, щоб ми справді йшли дорогою навернення, навіть якщо буде це вже тисячний раз. Але щоб це робити, йти. Teraz powernijcie do Boga z tym waszym sercem, bo win błahy i mu